Po prostu to warto przesłuchać. A tych, wiesz, pierdów z obszaru alternatywy, no to, to tam ciężko cokolwiek znaleźć już, a nie co dopiero, wiesz, żeby to słuchać. No.
Białczyński, jakiś taki moment, pamiętam, jak on w którymś momencie, w którymś z wywiadów chyba mówił, jak bardzo ci wszyscy historycy i tak dalej, tak łatwo rzucają takie pomówienia, wyśmiewania.
Tak, no, no bo, no bo w tym, w tym też nie ma żadnej głębi, no. Żeby zdawać sobie sprawę również z głębi, wiesz, etnografii, bo można tak powiedzieć, że to jest taka gałąź wykopaliskowa, słowiaństwo, czyli to, co pracu- z czym pracuje e, Gałczyński, to trzeba mieć, Białczyński, to trzeba być też głęboko yy, świadomą istotą. Bo tak jak on na, yy, powiedział w wywiadzie, do którego ci wyślę linka, yy, i wszystkim słuchaczom, którzy teraz tego będą słuchać, szaman polega, poleca, pod tą audycją będzie link też. Yy, nie dość, że jest to istota, która zdaje sobie sprawy z siły słowa i z mocy słowa i w sposób piękny, piękną polczy, polszczyzną bogatą o tym mówi, to jeszcze jest to głęboko świadoma, wielka świadomość, która zrobiła tytaniczną pracę. Całą tą słowiańskość opisując, tworząc całą mitologię, którą, z którą szaman, nie czytając jej, coraz głębiej się zapoznaje. Niedługo ją będzie opowiadać bez czytania, ale, ale to dopiero pewno jak Białczyński yy, przyjedzie, bo jest to no, no cud, cud yy, to dzieło, naprawdę. A ten wywiad no, no jest majstersztykiem polskości, pięknej mowy, świadomości yy, i yy, no, no i tyle, no co tu wiesz, wiesz, laurka. Im, im yy, krótsza, tym sensowniejsza, bo, bo, bo to nie chodzi o to, żeby przegadywać, tylko odnajdywać to, co jest, co jeszcze warte jest yy, podkreślenia, gdzie co niesie wartość, bo coraz mniej tego jest. I, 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 i my jako istoty świadome możemy tylko yy, wydobywać perły z, z błota i pokazywać yy, siebie jako błyszczące yy, diamenty. Można tyle powiedzieć, bo tylko ten, kto jest w stanie dostrzec perłę, de facto świeci jak diament. No to taka może nie do końca udana, ale tak jest. Bo perła w błocie jeszcze sama siebie nie rozpoznaje. Trzeba ją delikatnie wyjąć, yy, pomóc jej yy, zabłyszczeć i pokazać ją światu. I dopiero, dopiero wtedy staje się diamentem. Bo, bo, bo w gnoju niestety to światło jej jest po prostu... nie ma. No i tyle. Nie do końca, no i tyle. Po prostu. I nauczyć się komunikować między sobą, także wiesz, ta nasza komunikacja właśnie, yy, czy twoje życzenia na przestrzeni, na, jak byłaś tego świadoma, dla szamana były tak, jakbyś zadzwoniła. Choć, choć mówię, wypowiedział tutaj, że tak go kłunęło, ale widzisz, no tu z jednej strony to słyszał, a z drugiej strony chciał, że to usłyszeć, czy chciał. Komunikował, że to go jakoś ten. Także przyjmuję to, odszczekuję, no, puknęłaś szamana w łeb, wsadziłaś mu palec do oka, przyjęte. I możemy się tak dalej komunikować, ale dziś chciałem z tobą porozmawiać za pomocą słów, a nie tylko przez przestrzeń, bo dużo ci miałem do zakomunikowania, czego może no też potrzebowałaś usłyszeć. Czy byłaś, no.
Tak, tak.
Więc, więc dzięki temu mogliśmy ze sobą porozmawiać, a to cenne jest.
Tak.
No.
Tak jest. I jeszcze ostatnie pytanie. Yy, o, o płaszczu szamanie coś myślałeś?
Tym, co jeszcze jest niezrobiony?
No.
<laughs> No, wiesz, dopiero powiem tak, odzyskuję yy, chęć, powraca mi to ten pomysł, który wydawał mi się naprawdę jeszcze yy, dwa dni temu, że poległ razem z, yy, z treściami tej szkoły, która się skończyła, czyli tej części jej, można powiedzieć. I dopiero swoim pytaniem to reaktywujesz. Jako, no już miał szaman, ale dopiero dziś y, ranne te, y, że, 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 że to jeszcze nie, nie, nie poszło, jak gdyby ta, ta część pracy szamana, bo to też szaman zupełnie co innego, tak jak mówił, za pomocą tej gry może pokazać i powiedzieć i opowiedzieć przede wszystkim. No, także jak gdyby no, zobaczył już, jak w momencie pytania zobaczył ten płaszcz, ale to jeszcze tak enigmatycznie to nie będzie wrzucał, ale powiem, ale jest ciemny. Jest ciemny, taki wiesz, gdzieś tam bardziej, bardziej czarny niż ten, ale wydobywa się z niego właśnie światło. Z tej czerni.
Srebrne.
Proszę?
Srebrne.
No to jak wydobyć go jak najwięcej, to jest, to jest yy, ten. W pierwszej wersji zobaczyłem złote, ale złoty yy, nie jest aż tak dużo, więc jak najbardziej srebro ze złot, złotem się nie kłóci, tylko musi być o, umiejętnie wydobyte, a poza tym tutaj nie ma yy, absolutnie yy, ten, no powiem tak, srebrne, skoro tak powiedziałaś, no. No.
Ale później hologram mi przyszedł na myśl.
No, to wiesz, będzie dużo do tego, bo, bo, no, bo, bo to światło, trzeba tego światła dużo w tym. Więc myślę, że nawet wiesz, cekiny, a to jest ręczna robótka zajebiste i to takie luszczane cekiny. Yy, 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 to do tego będą dobre.
Mhm.
No. Także, ale no, jak najbardziej. O tych cekinach to już kiedyś mówiliśmy, nie?
Tak, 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 tak.
No. Także jak najbardziej, no. Ale to, to zostawmy, bo powiem ci, że jeszcze nie na tyle on wydobyty jest z ciemności i mnie brzuch od razu zaczął boleć, <laughs> jak, jak ruszyliśmy ten temat, czyli znaczy, że jeszcze szaman nie jest gotowy to wydobywać bardziej. Bo no, z tych głębi doświadczeń tych deprecjacji jeszcze to gdzieś to też się na to wszystko sunęło i, i, i to jest taka perła, po którą szaman musi sięgnąć, bo no, bo jeszcze kompletnie dostrzeżenia tego, czy kompletnie, może jest i nawet no, niektórzy to komunikują, ale powiem, że, że tutaj samym sposobem gry i grą i tym wszystkim i sposobem komunikacji w taki sposób szaman yy, łamie tyle schematów, a jeszcze nie zrobił, <laughs> że tak powiem, ideologicznej do tego, yy, czy, czy w postaci yy, jakiegoś, wiesz, że tak powiem, yy, aranżacyjnego takiego scenariusza, czyli takiej opowieści. Yy, bo to, bo to nie może być tylko gra, to nie może być tylko płaszcz, to nie może być tylko światło, to musi być opowieść. Opomie, opowieść, no, o, o, O świadomości, można tak powiedzieć, no. Spektakl, to musi być to, to jak teatr po prostu.
Mhm.
No, więc do tego są potrzebni, wiesz, gotowi również i świadomi aktorzy, no i scenografia, wszystko po prostu. Od początku to ma, miało taką ideę, ale to wszystko do tego muszą dojrzeć aktorzy. No nie ma, nie ma możliwości przedstawić sztuki, jak nie ma, choćby była najlepsza, na, jak nie ma aktorów, no. Po prostu. A do tego też yy, trzeba dojrzeć. Tak czy nie? Piękna.
Tak, ale to z drugiej strony...
No. No gębę, żeby pokazać, jak patrzy na to tysiąc gęb, to jest co innego niż jak to sobie tutaj, tutaj odgrywamy na hondraskach, tak czy nie?
Tak.
No, no więc proste. A to, co sobie odgrywamy na hondraskach, to jest na hondraskach. A to, co jest na potencjale, to jest tysiąc gęb, kochana. A to jest zupełnie co innego.
No.
No.
No dobra, to pomysły będą kiełkować już.
No. To ja idę podlinkować te filmiki.
Dobra, dobra, dziękuję bardzo.
No. I jak usłyszę zew, to zadzwonię do ciebie jeszcze. Yy, pozwolę sobie.
No.
No, to pogadamy.
No. Dobra, dobra. Pozdrowienia dla was wszystkich.
No, buziaczki, całujemy, cześć, pa.
Bye. Pa.
Hej.
Michalinko?
Ech.